Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Ja do Was dzisiaj przychodzę z takim małym haulem perfumowym. W tym miesiącu do mojej kolekcji dołączyły trzy nowe flaszki, także jeżeli jesteście ciekawi, co to takiego, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Słuchajcie, zakupy całe zrobiłam nie w ciemno dla odmiany. Wszystko to są perfumy, które ja znam i które chciałam mieć i które, które miałam na chciej liście. Jeden z tych zapachów wąchałam dawno temu, w zeszłym roku, także jestem ciekawa, czy moje wyobrażenie o tym zapachu się nie, nie zmieniło, albo czy się w ogóle, czy dobrze pamiętam ten zapach, o tak. Także to się okaże, także to jest taki kupno, powiedzmy pół na pół w ciemno, no bo niby testowałam, ale już mało co pamiętam. No i tak jak mówię, trzy flaszki. Słuchajcie, zacznę od tego, yy, chyba od tej flaszki, od której jestem najbardziej przeszczęśliwa i, i podekscytowana, a mianowicie kupiłam kolejną flaszkę firmy Papillon. Tym razem udało mi się kupić e, używany już flakon po prostu od kogoś, także e, dużo, dużo taniej, więc bardzo się cieszę, bo te perfumy też do tanich nie należą. Ja Wam e, opowiadałam o marce Papillon, zrobiłam oddzielny filmik, e, najpierw o testowaniu próbek, potem Wam opowiadałam, że kupiłam jedną flaszkę i to jest właśnie druga. Jestem w marce po prostu zakochana i yy, naprawdę uważam, że to są perfumy warte poznania. Dla mnie to są perfumy też warte swojej ceny. Tutaj idzie jakość, tutaj jest wizja, tutaj jest wszystko. No jestem po prostu zafascynowana tą marką. Także kupiłam, jak widzicie, perfumy Anubis. To są w ogóle pierwsze perfumy, jakie Liz Moore stworzyła, jeszcze w ogóle zanim nawet marka nie powstała. To są perfumy, które ona stworzyła dla siebie. Stworzyła perfumy takich, jakich nie mogła znaleźć na rynku, takie, jakie by bardzo chciała nosić. Też ona tam mówiła, że skończyła jakiś taki mini kurs w ogóle stworzenia własnych perfum i tam właśnie na tym kursie mi, mi, prototyp, powiedzmy, tych perfum stworzyła i na początku produkowała je tylko dla siebie, później zaczęli się pytać ludzie o, te, o ten zapach, więc y, robiła go też dla innych, no a potem, tak jak mówię, założyła własną firmę. Także Anubis, no jak się można domyślać, zapach inspirowany starożytnym Egiptem i później właśnie powstał Spell one to five, siedem lat później, także też, też inspirowany Egiptem. A to jest pierwsze, pierwsze spotkanie z Egiptem. No a Anubis to był, to był, czy jest, <laughs> trudno powiedzieć, em, chyba Bóg śmierci, tak? Czy, tak mi się wydaje, że Bóg śmierci. Więc tu chodziło też o to, o tą inspirację całym tym otoczką tego wszystkiego, co było w starożytnym Egipcie, czyli mumiami, sarkofagami, tym całym obrządkiem i tak dalej. No i jest to zapach skórzano-kadzidlany, można by powiedzieć. On ma dosyć prosty, krótki skład, tutaj też jest, jest skóra, pamiętam, że jest szafran, jakieś są nuty zielone, też jest właśnie kadzidło, mira, także to jest taki zapach skórzano-kadzidlany. To jest taka przepiękna skóra, powiedziałabym, Taka e, szorstka, taka sztywna, trochę jak skóra z futerału. Dla mnie to jest brązowa, sztywna skóra z, futera, z futerału, ale ona jest taka, z jednej strony jest taka ostro kwaśna, z drugiej strony jest taka trochę słodkawa od tych właśnie może tego, tej miry, czy kadzidła, czy jakichś tam innych nut zielonych, ale ten zapach nie jest taki bardzo ostry, taki bardzo kwaśny, jak kwaśna skóra, tylko właśnie jest taki troszeczkę jak gdyby dosłodzony innymi nutami. Jest taki bardzo przytulny. Z jednej strony brzmi mi ta skóra tajemniczo, z drugiej strony ten zapach jest dla mnie bardzo komfortowy i taki właśnie przytulny. No ale to może też dlatego, że ja po prostu lubię skórę i lubię właśnie takie wydanie skóry, takiej, takiej sztywnej, brązowej, czystej, trochę, trochę ostrej, ale też jednocześnie takiej jak gdyby przyprawowej, bo tutaj czuć całe bogactwo innych nut. No ja jeszcze za mało tych perfum nosiłam, żeby w pełni po nich opowiadać, także mówię, mój haul to są zwykle jakieś takie albo pierwsze wrażenia, jeżeli perfum nie znam, albo takie właśnie otwieranie i pokazywanie, ale to też jeszcze nie można mówić o pełnych recenzjach i pełnych testach. Tak jak widzicie, flaszkę kupiłam taką, nie wiem, w jednej trzeciej zużytą, więc dla mnie jest ok, bo wiadomo, przy tej ilości perfum to są i tak rzeczy, których ja prawdopodobnie w tym wcieleniu nie, nie zużyję. Tutaj flakonik, nie wiem, chyba jest starszy, bo nie ma tego motylka. Moje Dryad mają motylek tutaj jeszcze taki złoty, a tutaj na tym korku nie ma nic. Ale sama butelka wygląda tak samo i kartonik też wygląda tak samo, także tylko troszeczkę ten korek się zmienił. No i jestem bardzo szczęśliwa, że druga flaszka Papillon jest w mojej kolekcji. No to została mi jeszcze jedna na chcieliście, a potem, a potem zobaczymy. I kolejne perfumy to te, o których mówiłam, że wąchałam rok temu i nie, nie wiem, czy dobrze pamiętam, czy nie. To jest oczywiście moja ulubiona marka, czyli Etat Libre D'Orange i skusiłam się na Hermana. Ja pamiętam, że jak testowałam ten jeden z wielu Discovery setów malutkich, które zakupiłam w zeszłym roku, to pamiętam, że Hermann wywarł na mnie wrażenie, ale nie na tyle, żeby go kupić. Mówiłam, że to jest takie trochę pomieszanie, dlatego że to są takie perfumy, które mają trochę z Perł od Lalique'a, trochę z Encre Noire, taki niby różany, niby drzewny, niby świeży, niby, niby nie wiadomo co. I ja nie wiem, dlaczego ostatnio po prostu dostałam jakieś obsesje na tym punkcie, że tak, to są takie perfumy, które ja muszę mieć w swojej kolekcji, chociaż już próbkę dawno temu posłałam w świat, ale po prostu mi się o tym zapachu przypomniało i kupiłam. I kupiłam od razu setkę, bo czemu nie? Uwaga teraz dla tych, którzy nie lubią hałasu otwieranego celofanu.
Mam. Tak wygląda. Słuchajcie, w ogóle cała inspiracja tych perfum to jest znowuż, jak to zwykle bywa w marce Etat Libre d'Orange, że to jest po prostu kolejna historia. To są perfumy inspirowane poematem Victora Hugo. Ja oczywiście nie, nie to, że ja to znam, znałam, tylko po prostu teraz wiem, kiedy już się zaczęłam interesować tymi perfumami. Hermann by my side seems like a shadow. To jest w ogóle, powiedziałam, że Hermann to jest oczywiście skrót myślowy. Hermann à mes côtés me paraissait une ombre. <laughs> W każdym razie to jest Hermann by my side seems like a shadow. I to jest poemat właśnie, tak jak mówiłam, Victora Hugo, yy, o czym myśleli dwu, dwoje jeźdźców, czy coś takiego. I to jest właśnie yy, o wędrówce przez jakieś tam pustkowia, yy, przemyśliwa, przemyśliwaniu, yy, przemyśleniach na temat własnego życia, na temat własnych doświadczeń i tak dalej. No i ten Hermann to chyba rzeczywiście jest ten shadow yy, i rzeczywiście to jest ta, nie wiem, nasza druga strona, yy, albo też może jakaś wymyślona postać, albo nasze sumienie, z którymi rozmawiamy i tak dalej. W każdym razie to wszystko jest tutaj kwestia właśnie takiego cienia, gra cieni i same te perfumy również ponoć są tak stworzone, że tu wszystko chodzi o właśnie jak gdyby to miał być zapach naszego cienia. No i I ja jak słyszę takie historie, to mnie ciarki przechodzą, więc ja od razu już nieważne co, ja muszę to mieć. Ale zapach pamiętam, że mi się wtedy podobał. Ja tu dzisiaj coś innego testuję, więc muszę ostrożnie wybierać. No tak. Ja nie wiem dlaczego. No. Ja nie wiem dlaczego ja wtedy tak przeszłam do takiego, no, że to są takie normalne perfumy i nieważne. Bo to są naprawdę bardzo ładne perfumy. Słuchajcie, rzeczywiście czuć troszeczkę róży, ale to jest taka bardzo świeża, taka wodnista, bym powiedziała, taka akwarelowa ta róża. Na pewno tutaj są jakieś nuty zielone, na pewno czuć takie nuty jak gdyby ziemi, nuty drzewne, taka ziemista. Tak, tutaj to rzeczywiście jest rzeczywiście coś z pereł od Lalique'a, coś z Encre Noire. Chociaż ja nie jestem fanką Encre Noire, ja tam nie czuję tego, co powinno się czuć, albo co większość ludzi czuje, jakieś chłodne posadzki i tak dalej. Natomiast tutaj rzeczywiście czuć jakieś takie ciekawe, bliżej nieokreślone nuty, takie ziemiste dla mnie, ziemiste, wodne, ale czuć też taką jak gdyby krystaliczną wodę, taki górski strumień, bo jest taka przyjemna metaliczność. W ogóle to są perfumy stworzone przez Quentin Bisch'a. I jak to na, je, na, na jego twory przystało, one są troszeczkę mo- molekularne. Quentin Bisch zauważyłam, że lubi się bawić różnymi takimi now, nowatorskimi składnikami, molekułami, jakimiś innymi niespotykanymi może w innych perfumach. I tutaj na przykład jest e, Pepperwood, to jest też jakaś molekuła, jest ambroksan, który jest oczywiście molekułą, e, jest, słuchajcie, molekuła Calypson, nie wiem co to jest, ale molekuła.
Geosmina, to też jest molekuła, także tu jest kilka, jest też oczywiście czarna porzeczka, widzę, zresztą wyświetliłam Wam te nuty, ale chodzi mi o to, że tutaj jest właśnie tak, są te molekuły, w związku z tym znowu to będą jedne z tych perfum, które mogą być bardzo różnie odbierane przez różne osoby, no bo molekuły mają to do siebie, że mo-, może się, mogą się z Wami zgodzić, a mogą się z Wami zupełnie nie zgodzić, albo możecie je odczuwać zupełnie inaczej niż pozostała, nie wiem, część populacji, tak jak to jest ze mną i z, z Ganimedem na przykład. No bo to ta, te, tam też grają główne skrzypce przecież Akigalawood, która też jest tworem sztucznym. No w każdym bądź razie ten zapach bardzo mi się podoba. I powiem Wam szczerze, że yy, tak, to jest, to jest zapach po prostu na tą porę roku. Moim zdaniem to jest zapach na wiosnę i na lato. Dlatego, że on ma w sobie jakąś taką świeżość, chłód. Nie wiem, nie wiem dlaczego wcześniej jakoś tak przeszłam do porządku dziennego, kiedy mi się ten zapach naprawdę bardzo podoba. W ogóle zobaczcie kolor tej butelki. Mam nadzieję, że to widać, że on jest taki szary, taki brudny, taki właśnie cień. No i, i ta, ten kartonik cały, widzicie, jak to jest zrobione? Że to jest po prostu ten cień, czyli zapach naszego cienia. Jakkolwiek byśmy sobie to nie chcieli interpretować, sam zapach naprawdę jest bardzo ładny. No, będę oczywiście nosić i Wam więcej opowiem, bo jestem ciekawa, czy on w ogóle się jakoś tam zmienia w ciągu dnia, czy yy, nie wiem, czy jakoś gra fajnie na skórze, zobaczymy, ale to jest moja dziesiąta flaszka. Oficjalnie to jest moja dziesiąta flaszka Etat Libre D'Orange i w tym momencie więcej niż dziesięć procent mojej, <laughs> mojej kolekcji to jest Etat Libre D'Orange. I ostatnia flaszka, yy, trzecia, która dołącza do mojej kolekcji w tym miesiącu, to jest, słuchajcie, Jacques Fath Red Shoes. Miałam nadzieję, że zdążę Wam opowiedzieć o tych perfumach, zanim kupię tą flaszkę, ale po prostu się nie wyrobiłam w zeszłym miesiącu. Miałam takie plany, tyle mam planów filmowych, że po prostu się yy, nie wyrabiam. Jestem ciekawa, czy się w tym miesiącu wyrobię, bo znowu mam dużo planów filmowych. W każdym razie wspominałam chyba w którymś filmie, że kupiłam cały zestaw, nie wiem, chyba tam jest osiem próbek właśnie Jacques Fath. Mnie, mnie marka Jacques Fath, Jacques Fath już od jakiegoś czasu intryguje, zaciekawiła mnie. Widziałam na kilku takich kanałach, które lubię oglądać, więc no mówię, zapragnęłam przetestować. Jak przetestowałam, no to potem zapragnęłam mieć flaszkę. Właściwie to mam na swojej chcieliście, znaczy miałam na swojej chcieliście dwie flaszki, no i jedną właśnie kupiłam i to jest ta, która nie jest w ciemno, bo ta druga to w ciemno niestety. Słuchajcie, Red Shoes. Musicie przyznać, że kartonik wygląda zacnie. Zaraz to otworzę i Wam pokażę.
Niestety folię musiałam ściągnąć całą, bo kartonik się otwiera w ten sposób. O. Musicie przyznać, że prezentacja tych perfum naprawdę jest przepiękna. Tak wygląda w środku kartonik, taki ma podwójne, podwójne denko. Uuu, ta butelka jest naprawdę ciężka. No, naprawdę ciężka. Tak to wygląda. Bardzo ładnie, naprawdę takie, no ja lubię taki prosty wzór, takie proste butelki z prostym y, jakimś logo czy etykietą. Bardzo mi się to podoba, bardzo eleganckie to jest według mnie. Słuchajcie, ja jeszcze o tych perfumach będę Wam opowiadać, jak już y, zro-, zrobię ten y, test. Test, znaczy zrobię ten test, jak opowiem, będę opowiadać o tych próbkach, które zakupiłam, wówczas jeszcze też um, magnetyczny. Hm. Co, co to jest za zapach? To jest przede wszystkim opowieść o czerwonej porzeczce, o czarnej porzeczce, przepraszam. Ale tutaj też są i inne jakieś tam czarne jagody, takie leśne, jakiś tak jakby jałowiec. Ale tutaj oprócz tego wszystkiego jest jeszcze imbir. I pamiętam, że tutaj są aldehydy. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale aldehydy w perfumach przeżywają jakąś swoją drugą młodość. W ogóle wiadomo, że wraca w ogóle moda na perfumy retro, perfumy vintage, nawet nowe marki coraz bardziej, znaczy zawsze się inspirowały perfumami vintage, ale teraz jak gdyby nawet nie próbują ich jakoś na siłę unowocześniać, tylko bardzo dużo nowoczesnych marek podaje nam zapachy, które rzeczywiście pachną w stylu vintage. I to wszystko, mam wrażenie, też jest za sprawą między in-, między innymi aldehyd, które wracają, które oczywiście w tej chwili są podawane zupełnie inaczej, bo kiedyś aldehydy bardzo nam się kojarzyły właśnie z Chanel number five i właśnie bardzo do tej pory wielu osobom aldehydy się kojarzą z bardzo, yy, no, staromodnymi, jak to się mówi, perfumami. Natomiast teraz te aldehydy są podawane w zupełnie inny sposób i one nadają po prostu takiej świeżości zapachowi, takiej przestrzenności, mam wrażenie. I tutaj właśnie to jest, jest ta czerwona porzeczka, są jeszcze jakieś takie inne jagody, może jakieś nuty drzewne, ale to wszystko jest podkręcone tym imbirem, który dla mnie też zawsze w perfumach pełni rolę takiego rozprzestrzeniacza <laughs> i do tego jeszcze te aldehydy. Moim zdaniem ten zapach jest przede wszystkim bardzo kobiecy i bardzo elegancki. Dla mnie to jest taki zapach dla kobiety szefa, jak to się mówi. Kobiety pewnej siebie, kobiety może elegancko ubranej. Inaczej, to nie jest zapach dla takiej kobiety, to jest zapach, który może Wam dać takie wrażenie, że jesteście bardziej pewne siebie, że ba-, że trzymacie się do pionu. To jest jeden, wiem, to jest jeden z tych zapachów, e, z efektem wysokich obcasów, o tak. Moim zdaniem bardzo elegancki, bardzo taki dystyngowany, może troszeczkę nawet w ro-, w stylu old money. Przepiękny jest ten zapach, no. Dla mnie to może też być taki jeden z tych zapachów zupełnie na co dzień, albo zupełnie bez taki sezonowy, Taki na, na cały rok, na każdą okazję, bo on ma w sobie taką frywolność owocową, że nie będzie problemu ubrać go do tak zwanego białego t-shirtu, ale w tym samym momencie ma taką klasę i taką elegancję, że można go ubrać do jakiejś, wiecie, garsonki, do jakiegoś stroju, do jakiegoś garnituru i tak dalej. Ja odbieram ten zapach jako kobiecy, natomiast no wiadomo, że te wszystkie perfumy i tak są unisex, więc to już e, mężczyźni musieliby dla siebie po prostu przetestować, czy to by im odpowiadało. Mi ten zapach bardzo się podoba i jak testowałam go z próbki, to też tutaj i trwałość i parametry nie były złe. Ale co to jest za marka i tak dalej, jakie ma perfumy w swojej ofercie i testy tych perfum, to jeszcze oczywiście zobaczycie w jakimś tam kolejnym filmie, bo tak jak mówię, mam te próbki, przetestuję, opowiem Wam. W każdym razie mnie marka bardzo zafascynowała. Jest dostępna, bo ja to też kupiłam na stronie dyskontowej. Gdzie ja to kupiłam? Na, na All Beauty? Na jakiejś, na, na której ze stron dyskontowych, także wiem, że jest szeroko dostępna. No ale opakowanie, mówię, jest naprawdę ładne. Ten kartonik taki sztywny, wiecie, i, i sama butelka też wygląda przepięknie. Ten korek jest dosyć ciężki. Mi się wydaje, że metalowy. Tutaj ma wytłoczone logo. Ale to mówię, do tego będziemy jeszcze wracać. I na koniec jeszcze chcę Wam pokazać Discovery Set, jaki kupiłam. Z reguły nie pokazuję w haulach Discovery Setów, ale bardzo mnie marka zaintrygowała. Cieszę się, że dostałam ten Discovery Set i już go dzisiaj tak naprawdę zaczęłam testować, także coś tutaj już mam na dłoniach. Słuchajcie, marka Scentologia. Słyszeliście? Bo to nie jest nic jakiegoś szczególnie nowego. Ja po prostu o tej marce nie słyszałam. Potem jak zobaczyłam, ten mój ulubiony sprzedawca na eBay ma właśnie wysyp teraz tych flakonów i miał też Discovery Set i stwierdziłam, że okej, kupię Discovery Set. Potem zaczęłam oglądać, szukać właściwie jakichś tam recenzji na YouTube i jest ich naprawdę niewiele. W ogóle dużo jest po rosyjsku, nie wiem dlaczego. <laughs> Nie wiem, no taka, taka marka, słuchajcie, Scentologia. To jest w ogóle marka niszowa. Flakony widzicie tutaj na obrazkach mają w takim stylu trochę jak Le Labo, coś w tym, coś w ten deseń to idzie. No i nie wiem, te perfumy mają być nowoczesne, mają być długotrwałe, mają być mocne. Także no nie wiem, ja na razie przetestowałam już cztery zapachy i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to obiecujące i rzeczywiście te zapachy są no bardzo, bardzo fajne. Także możecie się niebawem spodziewać filmiku z testami właśnie Scentologii, a ja tymczasem będę nosić swoje nowości i w kolejnym podsumowaniu miesiąca Wam po nich też, o nich też poopowiadam. Dajcie znać, czy któreś z tych dzisiaj wspomnianych perfum znacie, czy w ogóle znacie Hermana.
Bo już, już, ja już po prostu czuję, jak mi to zawraca w głowie. Jest przepiękny ten zapach. Jest po prostu przepiękny. Taki właśnie teraz na, na ciepłą porę roku. No mega, mega się cieszę. Z Papillona oczywiście też bardzo się cieszę. Z kolei koniecznie dajcie mi znać, jakie nowe flaszki do Waszych kolekcji ostatnio dołączyły. Czekam na Wasze komentarze. Oczywiście te wszystkie nowe perfumy w mojej kolekcji już wkrótce po-, pojawią się też w moim sklepiku z próbkami, także jeżeli macie ochotę, to, to zajrzyjcie. Oczywiście link jest zawsze w opisie filmu. A tymczasem serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!